No i zaczęło się. Wybory prezydenckie mamy za pasem. Szanowni Państwo, więc jak wybory, to trzeba zrobić kiełbasę. Kiełbasa Konfederacji to jest, no oczywiście, z najlepszego surowca. E, jeszcze takowy gdzieś tam na Podlasiu jest. I kochani, oczywiście, cóż mamy, czym się różni kiełbasa wyborcza Konfederacji od tych pozostałych tak zwanych formacji politycznych, partii, partyjek, a szczególnie od kiełbasy wyborczej pana Dudy. Ta kiełbasa, ona jest polska, ona jest czysta, ona jest zdrowa. Tu nie ma żadnego dodatku. Samo życie, samo zdrowie. A co Duda, jako pan prezydent Andrzej Duda, nie mylić z jednym z przetwórców, ale szczerze mówiąc, produkty polityczno-konsumpcyjne są podobne. W związku z tym, co może zaoferować nam, oferuje pan Andrzej Duda jako kiełbasę wyborczą? Szereg dodatków, trucizna, stęchlizna i to wszystko co najgorsze. Ogłupia, psuje, no i ostatecznie do co najmniej niestrawności prowadzi. Wybór, proszę Państwa, będzie należał oczywiście do Państwa. Ja naprawdę zachęcam się. Dosyć, kochani, widzicie, macie tego trucia. Wybierzcie dobrą, zdrową polską kiełbasę wyborczą, a kiełbasa wyborcza zawsze jest najkorzystniejsza Konfederacji. Nie da wam tego P O, nie da wam ten P S L, on to ma naszprycowane tymi dodatkami, to już nie jeden się przejechał na tym. Nie dadzą jakieś tam Hołownie. Hołownia to ciekawe, on w ogóle nie da kiełbasy, bo on przed jakimś bogiem świnią będzie się tam niby na drugim świecie spowiadał. To w ogóle wywrot. No i oczywiście nie dadzą tam pozostali, nie chcę ich, nie chcę ich reklamować. Na wybory, kochani, z kiełbasą wyborczą, konfederacyjną i będziemy mieli dobrą, nową, zdrową, czystą Rzeczpospolitą.